Witam serdecznie. Kolejny raz na naszej miejscówce. Piękny poranek. Słoneczko. Co prawda rano było trochę zimno. Stąd kilka fantów już kopnąłem, ale ich nie nagrywałem, bo miałem tak zgrabiałe palce, że nie dało się utrzymać telefonu w ręku. Między innymi wciąż działający dzwoneczek. Nie wiem, czy złapię ostrość. Nieważne. Mamy jakiś wytarty żeton. Co my jeszcze mamy? Kulkę muszkietową. Jakieś guziki, pierdółki, to jakiś wytarciuszek. I chodzę tak już ze trzy godzinki. O, jeszcze taki kwiatuszek się trafił. Na początku myślałem, że to może róża Tudorów, ale jednak wydaje mi się, że po prostu jakiś element ozdobny. Jak mówimy, chodzę już ze trzy godzinki i w końcu jakiś konkretny, mam nadzieję, bo jeszcze w sumie nie wiem, sygnalik. Wydaje mi się, że będzie to malutkie sreberko. Sprawdzamy. Coś tak jakby. Tak. Piękny, aczkolwiek malutki hamerek. Także szukamy dalej. I znów ładny sygnał. Huknęło siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt siedem. A to ołowiany taki odwożniczek czy, czy coś innego. Dario pewnie poratuje mnie zaraz identyfikacją. Spindle coś tam, już nie wiem, jak to się nazywało. No nic, jedziemy dalej. I jest kolejny fancik do kolekcji. Z takiego tutaj dołeczka wyskoczył. Tak mi się wydaje, że będzie to half cut. Jest gdzieś o tu. Czekajcie. Tak. Pięknie. Także jest kolejny moniaczek. Jest kolejny hamerek. Ok, świetnie. Jedziemy dalej, szukamy więcej.
I chyba ostatnie trafienie dzisiaj. Taka monetka, wycieruszek nam się trafił. No ale jest zjechana, więc raczej nic nam nie powie. No nic, w takim razie do zobaczyska. Hej.